Cześć, witam was bardzo serdecznie, jestem Santez, a przed nami ustaweczka Hearthstone. Mamy tak, mechano wzmacnianą, działanie pasywne po każdym odświeżeniu stronnik w karczmie otrzymuje prowokację, furię, odrodzenie lub boską tarczę. Dobra, spróbujemy sobie. Nadzorcę mieliśmy ostatni raz. No właśnie. Można by było powiedzieć, że to by był dobre pod mechy, ale mechy to przecież posiadają. Takie coś jak furię wichru, odrodzenie. Nie. Boską tarczę, prowokację, odrodzenia. Nie pamiętam, czy mają mechy, czy nie mają. Więc zobaczymy. Zobaczymy, niekoniecznie będziemy na mechach grali. Choć ja lubię na mechach grać. Ale zobaczymy, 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 co to będzie. Okej. Co tu, Bobie, nam dasz?
To jaką tym razem obierzesz strategię?
Mm. Dobra. <clears throat> Myślę, że możemy od nieumarłego zacząć. Choć tak sobie teraz pomyślałem, że z smokami dawno nie grałem. No ale już trudno. Działanie pasywne. Po każdym odświeżeniu stronnik karczmy otrzymuje prowokację, furię wichru i odrodzenie. Ten dostał furię wichru. Tam nie ma lub. Furię wichru tylko dostał. No dobra, zobaczymy, zobaczymy.
Nie mów innym, ale trzymam kciuki za ciebie.
Okej. Pięknie zaczyna się, jak nigdy. Wygrywamy pierwszy pojedynek. Brawo dla nas.
Naprawdę dobrze ci idzie.
Okej, czyli ten dostał. Ciekawe, okrzyk bojowy, otrzymujesz jedną sztukę złota w następnej turze. Hmm. Powinienem karczmę zrobić, ale zrobimy sobie tak. Ym, kupimy to. One w życiu za bardzo nie mają, no ale niech będzie siódemka. No i w następnej turze coś tam e, spróbujemy sobie kupić.
Myślę, że masz spore szanse na wygraną.
Okej, jedyny minus, że oni mają mało w życiu. Pięknie, pokonujemy kolejnego. To jest coś niesamowitego, jak już mamy dwa razy pod rząd wygrane. To się nam nie zdarza za często. E, dobra.
Nieźle sobie radzisz.
Hmm.
Oby tak dalej.
Tutaj kto? Ten dostał odrodzenie. Weźmiemy sobie tak, karczmę. Za każdym razem, gdy otrzyma obrażenia, otrzymuje plus jeden do ataku na stałe. E, zaczniemy sobie od pieska. Pieszek, piesek Leszek. E, I tyle. I w sumie widzicie, mamy wszystkich różnych. I tak szczerze mówiąc, nie wiem, na czym będziemy grali. Zobaczymy, co fajnego nam tutaj się pojawi. Ok. Mamy trzech stronników, karczma druga.
Myślę, że masz spore szanse na Wygraną.
Jak to wygląda? Mam nadzieję, że ten nasz ziomek... Dobra, chyba jednak nie. Dobra, awansowaliśmy na dwa w ataku. No i niestety pierwszy w dziób. Niesamowicie. A ja tu jeszcze żadnego planu prowadzenia rozgrywki nie mam. Dobra.
Popatrz no, jak się wszyscy tłuką.
Hmm. Srebrna gęś. Za każdym razem, gdy otrzyma obrażenia, przyzwij piskle. Mimo wszystko można... A tu masz, mamy tak, za każdym razem, gdy otrzymuje atak, dobra, to nie, to nie. Wiecie co, kupimy sobie gęś.
Może nie jest to najsilniejszy stronnik, ale da z siebie wszystko.
Czemu by nie? I może tego automota, a później już pójdziemy tylko w karczmę.
Może nie jest to najsilniejszy stronnik, ale da z siebie wszystko.
Tak myślę. Będziemy mieli karczmę za piątkę, siedem monet, no jeszcze jakieś odświeżonko, ewentualnie coś sprzedamy. No, może nie będzie najgorzej. Dobra.
Tylko nie spoczywaj teraz na laurach.
Chyba że na bestiach spróbować, to by było też ciekawe. Dobra, tu sobie poradzimy. Jakby inaczej, jeszcze do tego dopakujemy naszego pieska. No i gościu troszeczkę zbierze, jak na ten etap yy, gry, rozgrywki. Okej. Piątka.
Naprawdę dobrze ci idzie.
Hmm. Dobra, robimy karczmę. Chyba że sobie wykradniemy losowego, czemu by nie?
To maleństwo jeszcze ci się przyda.
Kogo byśmy chcieli? <laughs> Mamy tak naprawdę, jak nigdy, pięćdziesiąt procent szansy. Albo koliber, albo emisariusz zmierzchu. Chyba bym wolał jednak kolibra mimo wszystko. Przez resztę tej walki twoje bestie mają plus jeden do ataku, spoko, bo my i tak nie mamy... O, pierwszy raz trafiło. I tak nie mamy żadnego smoka, żeby coś to miało dać. No i dobrze. No dobrze. Co my tu możemy później zrobić?
Najlepsi stronnicy przychodzą tylko do mnie. W końcu takiego wyboru słonych przekąsek nie ma nikt.
Jak to wygląda nasz przeciwnik? No, wygląda, powiem wam, teoretycznie lepiej. E, więc pewnie będzie ciężko. Dobrze by było troszeczkę ich... No, śmiało można było go zostawić na jednym stronniku, no ale widzicie, tak uderzyło, że dostaliśmy za dziewiątkę w dziób. Trudno, trudno. Mm.
Popatrz, jak się wszyscy tłuką.
Mamy sklep z ozdobami, tylko nie mamy ustalonej taktyki. Gdy zginie sześć przyjaznych stronników, otrzymasz losową bestię. Kurczę. Iść w bestię? Gdy kupisz kartę, daj dwóm losowym przyjaznym stronnikom dwa plus jeden. Plus dwa plus jeden też spoko. Odkryj zaklęcie z karczmy. Karty z poziomów jeden nie pojawiają się już w karczmie. Powiem wam dobre. Dobra, lecimy pod bestię. To tak, pod bestię, pod bestię.
Jak zwykle nie będą nam w ogóle bestie wyskakiwać. Dobra. Może tego pieska troszeczkę. No nie mam. To, to, to standardowo, moi drodzy. Standardowo. Nie będą nam bestie wyskakiwać. No trudno, już podjęliśmy decyzję z bestiami, ale tu jest jak bestia zginie, gdy zginie sześciu przyjaznych stronników, więc co turę i tak będziemy dostawać jakąś tam bestię, bo mamy sześciu stronników, do tego nasza piękna gęść ma prowokację, znaczy przyzywa spisklę, więc w sumie będziemy mieli siedem stronników. Ten ma odrodzenie, więc tak jakbyśmy mieli ośmiu stronników, no więc w sumie gitara. Mamy poziom karczmy trzeci, światło latarni. Czy mi się to opłaca zamrażać? No nie wiem. Będę miał w następnej turze dziewięć sztuk złota, więc myślę tak, karczma będzie kosztować szóstkę. Zobaczymy od walki, zobaczymy od walki. Jak nie dostaniemy za mocno, no to zrobimy sobie karczmę.
Jeszcze możesz się otruć.
Jeżeli dostaniemy za mocno, to może nie. Właśnie, właśnie. No, wygląda tak, jakbyśmy mogli dostać bardzo mocno w dziób, niestety. Dobrze, no maksymalnie jeszcze może dwóch zabijemy. Tak jest. No ale za siódemkę, moi kochani. Troszeczkę bolesne, troszeczkę. Ale dostaliśmy pięknie szarżo zwierz, teraz go zauważyłem. To mnie cieszy.
Głowa do
Gitara. On ma tak, za każdym razem ten stronnik zaatakuje, zada jeden punkt obrażeń pozostałym przyjaznym stronnikom, więc w sumie można by było go tu wrzucić. O, mamy tego kurczaczka. Początek walki. Zada jeden punkt obrażeń sąsiednim stronnikom i da im plus cztery do ataku. Okej, okej. Weźmiemy tego, zrobimy sobie karczmę. Może wyrzucimy... Hmm. Wyrzucimy tego. Tylko żebyśmy za dużo nie dostali. No i, i tak ta gęś nam nie urośnie. Za każdym razem, gdy otrzyma obrażenia, przyzwij piskle, bo i tak mamy za dużo... Za mało miejsca mamy. Gość zostanie za dwójkę. Tu byśmy musieli wrzucić tego. Zwiększymy sobie atak może... No właśnie nie wiem kogo. Niech będzie ten miał dwanaście. No i tak zostawimy.
I jeszcze możesz się otruć.
Tak, walczymy z ostatnim. Jak on tu wygląda? No zobaczymy. Zobaczymy, jak się sprawdzi ziomeczek nasz. Mamy gąskę. Gąski, gąski do domu.
No, napakujemy sobie atak psa. Z tym, że widzicie, <laughs> on ma tego jak mega hukobota, który strzeli za czwórkę. No nie poszło dobrze. Nawet można powiedzieć, że poszło tragicznie. Oj, za dziesiątkę w plecy. No już widzę, że to podejście będzie słabe.
Witaj ponownie.
Hmm.
Jak ci się wiedzie?
No nic, wyrzucimy. Do widzenia, kochani. No i coś tu będziemy musieć pomyśleć. Oczywiście, jak zwykle, nic nam fajnego nie przychodzi. Jak pytacie się, po co go kupiłem, to nie wiem.
Świetne zagranie.
No ale złoty to złoty, nie?
Ciekawe, jak to się dalej potoczy. Może nie jest to najsilniejszy stronnik, ale da z siebie wszystko.
Bestia Pirat. Gdy zginie przyjazny stronnik z agonią, w następnej turze otrzymujesz jedną sztukę złota. My nie mamy nikogo z agonią. Efekty aktywowane na koniec twojej tury. My nie mamy na koniec tury, tylko mamy początek walki. Hmm. Pomsta. W tej grze przyjaźni nieumarli mają plus jeden do ataku. Dobra, ten ma dużo w życiu, więc możemy go tam wziąć. Niekoniecznie go wrzucimy na stół. Mamy pieska, spoko. I to z boską tarczą. No i teraz pytanie tak. No ja bym nie chciał, żeby on dostawał za mocno. Bo jak on dostanie za mocno, to wiecie. O! Straci boską tarczę. Za każdym razem, gdy przyjazna bestia otrzyma obrażenia, daj innej przyjaznej bestii plus jeden, jeden na stałe. To jest fajne. Może tak. Może tak zrobimy. Dobra, wzmocnimy sobie trochę. A, nie wzmocnimy już. Dobra, no to ja sobie coś w międzyczasie poszukam. O, tu nic nie ma. Mamy kurczaka.
No śmiało, wynajmij sobie któregoś.
Nie wiem, no chyba będziemy musieć zamrozić i liczyć, że ten kurczak złoty przyjdzie. Tylko ja mam nadzieję, że on będzie zadawał dalej jeden punkt obrażeń, a nie dwa.
Ciągle masz szansę.
Dobrze, jak to wygląda? Okej, no tu będzie, będzie wielki problem przez te papugi. No ale dobra. Przynajmniej dostaniemy trochę zwierzątek, tak mi się wydaje, że powinniśmy dostać. No okej, no i w sumie tak nie jest najgorzej. Dostaliśmy kurczaka, spoko.
Dobra, myślałem, że w sumie więcej poginęło. A teraz mam tak, otrzymujesz beztwarzowego. Po wydaniu siedmiu sztuk złota otrzymujesz zaklęcie z karczmy. Na upartego to można wziąć. Otrzymujesz losowego stronnika z poziomu siódmego na początku każdej tury, tury otrzymasz jeszcze jednego. Otrzymujesz wybawicielkę na nalej, nalem, nalem, nalej mi kielicha. Zaklęcia z karczmy kosztują jeden mniej. Dobra, pójdziemy sobie w magię. Bierzemy naszego kurczoka. Tu sobie go wrzucimy. No dalej, atak początek dwukrotnie zada jeden punkt obrażeń sąsiednim stronnikom i da im cztery, plus cztery. Dobrze. Ja mam nadzieję, że dwukrotnie zadaj po jednym, a i dwukrotnie daj po czwórce, mam nadzieję. Na koniec twojej tury. No i dobrze, coś tu poszukamy. Może zwiększymy sobie złoto, bo i tak nie wierzę, że coś fajnego przyjdzie. Ryk, ryk, ryk. Może temu. Tu nic nie mamy.
No śmiało, wynajmij sobie któregoś.
Tu też. No, no i chyba tak zostawimy. No, ten ptaszek złoty też by się przydał. Teoretycznie możemy z tej małpy zrezygnować. Co oni tu ma? On też ma tutaj na bestiach. Ziomeczek. No okej. Wiecie co, ta boska tarcza jednak dużo robi. Co by nie mówić. Myślę, że spokojnie, może nie, to przesadzam, ale czy dwunastu? Może i dwunastu powinniśmy stracić. Jeszcze czterech. Aha, bo oni w sumie muszą wszyscy też zginąć u nas. Szkoda, że nie ma za zabicie. Wiecie, sześciu bestii, znaczy sześciu stronników nieprzyjaznych. To wtedy. Bo jak nam będzie dobrze szło, to u nas dużo nie potracimy. Okej. Jednego dostaniemy. O, mamy tego. Ja byłem pewny, że to jest smok, ale w sumie racja, to bardziej jak bestia wygląda. Ale pięknie, wygrywamy, więc to cieszy. To cieszy, dobra.
Naprawdę dobrze ci idzie.
Agonia. Przyzwij losową bestię, ustaw jej statystyki siedem na siedem. Hm. Nie wiem, dobra. Może kupimy to.
Wybrałbym dokładnie tak samo.
Wrzucimy w, w pieska. Trochę źle zrobiłem, nie? Że dałem prowokację, no ale trudno. Wiecie co, zaryzykuję karczmę, wyższy poziom. Dostaniemy tak, ustaw pancerz, to dobre. Dobre zaklęcie przyszło. I teraz tak, kogo ja wolę wyrzucić? Początek walki. Przez resztę tej walki twoje bestie mają plus dwa do ataku. Ja myślę, że małpę.
Jesteś od stronnika do tyłu, o złoto do przodu.
Wrzucimy sobie jajo.
O, jad. Wiecie, teoretycznie by się przydał. Wrzucimy naszego raptorka. O, właśnie. Możemy zrobić tak. Sprzedać go. Sprzedamy go. Wrzucimy naszą bestię drugą. Zwiększymy sobie złoto. No i widzimy się już w następnej turze. No i teraz widzę, że mamy, mieliśmy ostatnie miejsce, mamy już piąte.
Myślę, że masz spore szanse na wygraną.
I myślę, że tak, na, jed- na jeden hit nie jesteśmy, więc jeszcze z raz możemy przegrać, myślę. Okej, szkoda, że tak trafił, no ale trudno. Najważniejsze, żeby te bestie nam, te ptaszki nam jak najdłużej żyły. Dobrze. No, powinniśmy sobie znowu poradzić, więc jest dobrze. Do tego oni, one mają piąty poziom. Z piątego poziomu karczmy, więc jednak zadychę. Jak przeżyją, to już jest trochę. No i co my tu mamy?
Naprawdę dobrze ci idzie.
Kogo goszczę, kogo witam? Trochę kusi mnie zrobienie karczmy i chyba tak zrobimy.
No i teraz interesują się jak z kopyta.
I będziemy mieli spokój. Daj stronnikowi plus cztery do ataku. Hmm. Niech będzie pies. Odświeżymy sobie. My tu agonii nie mamy chyba. Więc tutaj tam to... Papuszka nam tu za wiele nie da. Mamy co? Pieska, agonia. Przez resztę tej walki twoje bestie mają plus trzy, plus trzy. Hmm, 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 hmm. Brać, nie brać. Musiałby pierwszy uderzać. Ale trzy plus trzy? No nie wiem. Raptorek dostał y, odrodzenie. Hmm. Nie wiem, wiecie co? Przez resztę tej walki. Dobra. Zwiększymy sobie psa. Ja chyba nie będę brał tego Goldrinn. Ja już widzę, że mu trzeci raz chyba zmieniali tę tą moc specjalną, co ma. Zaraz zobaczymy, jak wyglądamy na tle tego pierwszego. Bo on chyba widzę, że tu za mocno nie ucierpiał w tej rozgrywce.
Myślę, że masz spore szanse na wygraną.
Wypadałoby go troszeczkę przyatakować. Co ziomeczek ma? Dobra. Na pierwszy rzut oka niekoniecznie wygramy, ale wydaje mi się, że powinniśmy troszeczkę mu zadać. Mamy Trigora. Pamiętam, że Trigor był dobry. Nie pamiętam z jakiego powodu, zaraz sobie przeczytamy. Ale chcę się troszeczkę skupić na tej rozgrywce.
Dużą robotę robią tutaj nasze T T. A, jeszcze możemy chyba z tego ptaka. My go jeszcze mamy chyba, nie? Tego koliberka. Już nie pamiętam sam. Pięknie. Za piętnastaka. Co ten Trigger robił? Otrzymuje na stałe plus dwa do zdrowia za każdym razem, gdy inna przyjazna bestia otrzyma obrażenia.
Naprawdę dobrze ci idzie.
No genialny. Genialny. To mi się podoba, dlatego panie kolibrze, musimy cię wyrzucić. Zwiększymy sobie złoże oleju, oczywiście, że tak. Złoże oleju zwiększymy. Oczywiście chodzi o monety. Daj przyjaznemu plus osiem, osiem plus prowokację, to kupimy.
Dobrze kombinujesz.
Odkryj stronika z okrzykiem bojowym, czemu by nie? Otrzymuję dwie oślizłe tarce, otrzymujesz jeden, jedną sztukę złota w następnej turze. Możemy tak.
Zęba złoto w kapeluszu.
Dobra, mamy siedem. Prawdopodobnie jak wydamy siedem, to powinniśmy dostać jeszcze... Ohoho, karmiczny kameleon. Karmiczny kameleon. Pomsta pięć. Przemień w kopię stronika z lewej strony. Wiecie co? Z tym by można było dobre kombo zrobić, ale ja go nie chcę. Mamy tutaj tak, a co tu robi? Tego nie chcę. O tak, o tak. O to chodziło, moi kochani. A to co to jest?
Właśnie tego było ci potrzeba.
Pięknie.
Konkretna będzie ta twoja armia.
No to prawda. Armia konkretna, nieumarły mek mek. Tego weźmiemy. Trigora mogę wrzucić. Komu damy prowokację? Jemu nie. Jemu właśnie nie. Temu. E, Tak. Kurczę, źle zrobiłem. Źle zrobiłem. Ja miałem to zaklęcie wrzucić. E, Dopiero jak wrzucę tego. No i dobra, niech tak będzie. Przynajmniej miałby dziewięć dwanaście. Czy jest jakaś bestia, która też atakuje tak jak ten? Zadaje również obrażenia celom obok znajdującym się? Chyba nie ma, nie?
Myślę, że masz spore szanse na wygraną.
Dobra, jeżeli dobrze uderzy, to ściągniemy jakieś boskie tarcze kolegom. No, zawsze to coś. Pięknie. On ma na stałe, no nie? Dostaje. No to też dobra sprawa. Jedynie trzeba będzie mu atak większy dać. W teorii powinniśmy dwunastu stracić, tak mi się wydaje. Towarzyszy naszych. W teorii. Albo nie, nie, nie ma szans już. Dobra.
No wiecie co? Nie wygląda źle. Gościu ma taką nawet fajną armię. Jedyne co jest dobre, że pozbędziemy się go już. No i pięknie. Ciekawi mnie ten. Ten, co teraz zajmuje pierwsze miejsce, bo chyba z nim nie walczyliśmy. Przynajmniej ja go nie pamiętam. Zresztą walczyliśmy, więc tak mniej więcej ten skład znam.
Nieźle sobie radzisz.
Okej.
Oby tak dalej.
Srebrna gęś, czemu nie? No i szukamy, szukamy. Usta statystyki dwadzieścia na dwadzieścia. Oczywiście, że tu kupimy. No i wrzu- o, bestia. Co to jest? Prowokacja, agonia, aktywuj okrzyk bojowy sąsiedniego stronnika. Otrzymujesz jedną sztukę złota. Ta karta kosztuje zdrowie zamiast złota. Okej. Nic nas to nie kosztowało. Co my tu mamy? Czy ja chcę gdzieś prowokację? Chyba nie, chyba nie.
Wynajmij rekruta, póki możesz.
Dobra. Prowokacja, odrodzenie. Agonia, daj twoim stronnikom plus jeden do zdrowia i zadaj im jeden punkt obrażeń. Oj, nie wiem. Wiecie co, ja go kupię, ale niekoniecznie go będę chciał. Na razie sobie tak, zwiększymy naszego dożynkarza. Pięknie. Hmm, hmm, hmm. Ustaw pancerz na pięć. Zamrożę i zobaczymy, zobaczymy. Może będzie trzeba kupić pancerz w następnej turze. Ale nie wygląda to już źle. Wiecie co, dożynkarz uderzy dwadzieścia trzy dwadzieścia trzy. Choćby miał zdjąć tylko, nie wiem, boskie tarcze czy coś.
Świetnie sobie radzisz.
To i tak spoko. O kurde. Dobra. Tak coś czułem, że... Bo tak powiem wam szczerze, w głębi duszy tak liczyłem, że mamy najmocniejszą armię. Ale czy teraz tak już wydaje mi się, że nie bardzo. A najgorsze w tym wszystkim jest to, żeby musieli właśnie ci atakować. Ci z dalszych pozycji, bo inaczej oberwiemy za mocno. Dobra. Okej. Za ile dostaniemy, moi drodzy? Nie chce mi się liczyć, mam nadzieję, że nie za dwadzieścia... trzydzieści jeden, o ja. No nic, szkoda. Zasługiwaliśmy tak naprawdę na drugie miejsce, tak mi się wydaje. Nic nie szkodzi, zajmujemy trzecie miejsce, w sumie nie wyglądało to najgorzej, więc trzymajcie się i do zobaczyska.